Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Ja nazywam się Zuzanna i dzisiejszy odcinek będzie szczególny dla mnie osobiście. A dlaczego, przekonacie się sami. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o książkach, których bohaterowie mają spektrum autyzmu. Czym jest autyzm? Od razu zachodzi pytanie. Pewnie wiele z Was wie, bo jakby ostatnio temat autyzmu stał się bardzo popularny. Może to bardzo dobrze. Dzięki temu wiele osób się diagnozuje, wiele dzieci jest diagnozowanych i można im pomóc dużo wcześniej niż kiedyś. W czasach, kiedy ja byłam mała, w zasadzie wierzono, właściwie był taki mit, powiedzmy sobie, psychiatryczny, polegający na tym, że wierzono, że tylko chłopcy mają autyzm i jedną z cech charakterystycznych autyzmu jest to, że nie mówią. <clears throat> Że nie mówią. Ale ich ta, że tak powiem, brak mowy nie wynika z ich jakichś tutaj problemów związanych z morfologią krtani, ale po prostu jest to związane z ich stanem psychicznym. Oczywiście mogą zacząć mówić, ale generalnie mają problemy z mową. Niektórzy z nich po prostu cierpią na tak zwany mutyzm wybiórczy, polegający na tym, że nie mówią tylko do niektórych osób, a właściwie to prawie do wszystkich. Można powiedzieć, że mówią tylko do niektórych osób. Mutyzm wybiórczy jest jednym z elementów związanych z spektrum autyzmu, ale niekoniecznie. <clears throat> Ja nie chcę Wam dzisiaj opowiadać jakichś takich medycznych informacji dotyczących autyzmu, ponieważ nie jestem lekarzem. A kim jestem? No więc właśnie, jestem mamą chłopca z autyzmem. Jestem mamą 15-latka, który ma autyzm. I przez te 15 lat dużo, naprawdę dużo dowiedziałam się o autyzmie. Ale nie chcę Was też jakby pouczać i opowiadać Wam o tym, czym jest autyzm i na czym polega, można powiedzieć, to zaburzenie. Właśnie, czy to jest zaburzenie? Onegdaj mówiło się, że dziecko rodzące się z autyzmem jakby zostaje z tym autyzmem do końca życia, bo jest to zaburzenie <clears throat> rozwojowe. Można go terapeutyzować, można jakby minimalizować jego problemy, ale zawsze z tym będzie. Natomiast teraz jest taka koncepcja, która mówi, że to jest neuroróżnorodność. Ona mi się bardzo podoba, powiem Wam. Podoba mi się ta koncepcja, bo ona mówi, z nim jest wszystko w porządku. To dziecko nie jest upośledzone, nie jest chore psychicznie, nie jest z nim coś nie tak. Z nim jest wszystko w porządku. Ona po prostu ma inaczej zbudowany mózg. Zapewne spotkaliście się z bohaterami, którzy są w spektrum autyzmu w wielu książkach. Ja dzisiaj właśnie o tym chciałabym Wam opowiedzieć. Nie będę Wam opowiadać o mojej historii związanej z autyzmem i o moim synu. To byłoby zbyt osobiste, ale powiem Wam, że kiedy czytam takie książki, których bohaterowie Mają autyzm, to jest to dla mnie szczególnie poruszające, bo ja po prostu wiem, co to jest i wiem, jak oni to przeżywają, bo ja przeżywam to tak samo. Ostatnio czytałam książkę Synu, jesteś kotem polskiej autorki Katarzyny Michalczak. To jest taka, powiedzmy sobie, krótka opowieść matki i syna, można powiedzieć dialog o ich problemach, o ich rozumieniu i nierozumieniu siebie nawzajem. Ten chłopiec jest w wieku no, trochę starszy od mojego syna, ale też jest w liceum. I jest chłopcem już no, prawie dorosłym. <clears throat> A jego mama opowiada tutaj też o rzeczach, które zdarzyły się dawno, w czasach, kiedy był mały. O wielu problemach, które spotkali w szkole, o wielu sytuacjach, które dotknęły ich od obcych ludzi, ale także od bliskich. I to nie znaczy, że moje dziecko jest chore, czy jest chore psychicznie, czy jest upośledzone. Nie, ale ma pewne deficyty. Te deficyty mają podłoże społeczne. Dlaczego? Dlatego, że autyzm tak naprawdę niesie ze sobą takie uporczywe deficyty zdolności nawiązywania kontaktów społecznych, podtrzymywania interakcji, w ogóle komunikacji. Taki człowiek, który jakby jest w spektrum autyzmu, nie ma żadnej potrzeby kontaktów z innymi. Tak naprawdę <clears throat> żyje sobie w swoim świecie i jest mu z nim dobrze. Mógłby spędzić całe życie w jednym pokoju, robiąc to, co lubi najbardziej. Mówię teraz jakby o osobach, które kiedyś były kwalifikowane jako osoby z zespołem Aspergera, bo to była taka część tego spektrum. Boję się, że wszyscy teraz przestaną oglądać ten film, bo zaczynam wchodzić w jakieś medyczne szczegóły. <clears throat> Niemniej osoby z zespołem Aspergera mają swego rodzaju fiksację na punkcie różnych tematów, czasami niesamowitych, niezwykłych, jak nie wiem, rozkłady jazdy, jak modele samochodów, jak jakiś bardzo rzadki sport, albo kosmos, albo dinozaury, albo i tutaj mogłabym bardzo, bardzo długo wymieniać. <clears throat> Czasami ta fiksacja właśnie jest związana z książkami. I taki człowiek, który jest w spektrum autyzmu i jest czytelnikiem, pasjonatem czytelnictwa, on w zasadzie nic innego mógłby nie robić. To jest jego cały świat. On jest zbudowany z książek, jego świat. Rozumiecie to? Znacie to może? <clears throat> No w każdym razie chodzi mi o to, że w przypadku osób naznaczonych autyzmem, tak to nazwijmy, w spektrum autyzmu, pojawiają się też skłonności do powtarzania pewnych czynności, do nierozumienia niuansów językowych, no nierozumienia sytuacji takich społecznych, które wymagają jakiejś szczególnej elastyczności. Nie będę Wam tłumaczyć, czym jest autyzm, możecie sobie to po prostu przeczytać. <clears throat> Natomiast przejdę od razu do książek związanych z autyzmem, żeby nie przedłużać. Jak już mówiłam, czytałam niedawno tę książkę Synu, jesteś kotem.
Bardzo mi się podobała, chociaż jest smutna i myślę, że dla kogoś, kto ma takie doświadczenie jak ja, no może nawet momentami wywoływać łzy, tak jak było ze mną. Pomyślałam sobie, to zupełnie tak jak z nami było. My też mamy bardzo smutną historię do opowiedzenia, ale chyba jej nigdy nie opiszę, bo jest już tyle historii opowiedzianych tego rodzaju, że gdyby ktoś chciał, to zawsze ma gdzie szukać. To jest jedna z takich książek. Druga książka, która przychodzi mi na myśl i którą zapewne czytaliście, to też książka polskiej autorki Zośki Papużanki, <clears throat> a mianowicie On. Pamiętacie Śpika? Pamiętacie jego mamę, która marzyła o wspaniałym synu, o cudownym dziecku, które będzie mądre, inteligentne, wyjątkowe, którego nauczy tych wszystkich rzeczy, które sama umiała i które uważała za cenne. A urodził jej się taki Śpik, który był gorszy od wszystkich, nie rozumiał tego, co wszyscy, nie chciał się uczyć, nic nie umiał w szkole, był najgorszy, nie umiał rozwiązywać prostych zadań, nie umiał butów zawiązać, chociaż miał 15 lat. Taki Śpik, który nie spełniał jej wielkich marzeń. <clears throat> I to jest, wiecie, to jest bardzo duży dramat. To jest dramat dla rodzica, a jeszcze myślę, że większy dramat dla dziecka. W naszych czasach jest zupełnie inaczej, bo ta książka Zośki Papużanki, On, toczy się w latach 80., w czasach jeszcze komunizmu. I wtedy to dopiero była katastrofa, dlatego że w zasadzie takie dzieci były spychane na jakiś margines społeczny i kończyły w jakiejś szkole specjalnej. Miały dużo szczęścia, jeśli udało im się usamodzielnić w życiu, ale często były albo ciężarem dla swoich rodziców do końca swoich dni, albo były oddawane do jakichś zakładów specjalnych. Tymczasem teraz jakby w naszych czasach, więc jakby, słuchajcie, 40 lat później wiemy o tym, że te osoby można przystosować do życia samodzielnego, że one są często bardzo inteligentne, tylko ich inteligencja jakby jest troszeczkę innego rodzaju niż ta neurotypowa. <clears throat> Opowieść o Śpiku jest przepiękna, jest niezwykle smutna i poruszająca. Ale tak naprawdę, wiecie, ta książka On mówi o matce Śpika, ja to tak widzę. To jest historia tej kobiety. To jest jej historia jej niezwykłej waleczności, jej dzielności. Bo za każdą taką historią na ogół stoi jakaś mama. Jakaś mama tego dziecka, która o niego walczy.
Więc to jest druga książka, którą Wam polecam, oprócz tej, o której mówiłam. Jest jeszcze kilka książek po polsku, które naprawdę warto przeczytać, związanych z autyzmem. Szczególnie polecam książki pani Doroty Kotas. Pani Dorota Kotas sama jest w spektrum autyzmu. To młoda osoba, młoda pisarka, ma 20 parę lat, <clears throat> czy tam koło 30, jest, no w każdym razie jest bardzo młoda. A dostała już dwie prestiżowe nagrody w naszym kraju pisarskie. Ona właśnie jest osobą, która ma zespół Aspergera. Ona pisze jak jest. Niczego nie ubarwia. Jej proza jest, można powiedzieć, bezlitosna, ale jednocześnie pokazuje sposób myślenia ludzi z autyzmem, sposób ich funkcjonowania, ich problemy, ich nadwrażliwość na dźwięki, nadwrażliwość na zapachy, nadwrażliwość na dotyk. Tak, bo w autyzmie, w całym tym spektrum ta nadwrażliwość jest też niezwykle ważnym elementem, który występuje u części osób. I ta nadwrażliwość jest bardzo trudna w życiu społecznym, prawda? Zawsze ktoś przyjdzie, poklepie cię, a ty nie znosisz, jak ktoś cię dotyka, tak? Albo z kolei wchodzisz gdzieś, gdzie jest przeraźliwy hałas, dworzec kolejowy. I dla ciebie to jest taki, taki koszmar, że nikt sobie nie może nawet tego wyobrazić, bo masz nadwrażliwość na dźwięki. Ale wyobraźcie sobie, że w całym tym spektrum autyzmu występuje także niedowrażliwość, czyli na przykład osoby, które cały czas muszą słuchać bardzo głośno różnych rzeczy, ponieważ są tak niedobodźcowane. Dziwne, prawda? Niesamowite. Dlatego spektrum autyzmu nazywa się spektrum autyzmu, a nie po prostu autyzm. Dlatego, że występuje w tym ogrom, ogrom różnych objawów, można powiedzieć, różnych towarzyszącym temu dolegliwości czy problemów. I one nie wszystkie występują u każdego, który posiada autyzm. Czyli można powiedzieć, że każdy autysta jest zupełnie inny. No i oczywiście to też jest jakby świetnym tematem do literackiego podjęcia, do tego, żeby o tym pisać, bo każdy autysta jest w zasadzie inny. Wracając jeszcze do pani Doroty Kotas. Ja czytałam jej książkę Cukry, ale wiem, że napisała jeszcze Czerwony Młoteczek, Pasjonatki o dziewczynach w spektrum. To też jest super ciekawy temat. Nie chcę go jakby tutaj za mocno rozkręcać, bo to jest odcinek, kolejny odcinek, najlepszy temat. W psychiatrii pokutowało przekonanie, że w zasadzie tylko chłopcy mają autyzm. Aż do czasu, kiedy spotkano kilka dziewcząt, które miały autyzm. Aż do historii pani Temple Grandin, która o swoim problemie i o której nakręcono film.
Bardzo Wam polecam. Temple Grandin, ona jest osobą też w spektrum autyzmu. Obecnie jest profesorem na uniwersytecie, ale zaczynała jako dziecko, o którym wszyscy myśleli, że jest upośledzone, że coś jest z nim nie tak. I była dziewczynką. Była też dziewczynką inną niż wszystkie dziewczynki. Chociaż jak zapewne będziecie się wgłębiać w ten temat, jeżeli oczywiście w ogóle Was to zainteresuje, to zobaczycie, że obraz autyzmu u dziewczyn jest zupełnie inny niż u chłopców. I ten dziewczęcy autyzm jest no, bardzo, bardzo się różni. Dlaczego? Dlatego, że dziewczynki, które posiadają spektrum autyzmu, które są w spektrum autyzmu, często bardzo dużo mówią, dużo fantazjują, żyją w świecie wyobraźni, fascynują się relacjami ludzkimi. To jest ich jakby konik. Może dlatego, że same mają z tym duży problem. Dzięki temu zyskują bardzo często wysokie umiejętności społeczne. Patrzcie, jaki rozdźwięk, bo u chłopaków to właśnie wręcz przeciwnie. Oni są jak najdalsi od tego, żeby zgłębiać relacje. Więc to jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawy temat i serdecznie Wam go polecam. Jest taka książka autorstwa Sary Hendricks, która nazywa się Kobiety i dziewczyny w spektrum. To jest książka, która została wydana w Polsce także. Można ją ciągle jeszcze, o ile widziałam, kupić. Wydało ją wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo, bardzo polecam. Ja ją przeczytałam i powiem Wam, że miałam coś takiego. O kurczę, może ja jestem w spektrum. To było zaskakujące. W ogóle mam wrażenie, że jakby z roku na rok coraz więcej wiemy o tym spektrum autyzmu. Ale wracając jeszcze do literatury, bo robię po prostu niesłychane dygresje. Jest jeszcze wspaniała książka, którą warto Wam polecić, a która nie jest książką napisaną przez polskiego autora. Mianowicie książka Przyjaciele zwierząt Antona Marklunda. To jest szwedzki pisarz. Jest to książka o chłopcu, który ma spektrum autyzmu, który jest nastolatkiem, idzie do nowej szkoły, a tam, powiedzmy sobie, wdaje się w nieciekawe towarzystwo i wpada w ogromne kłopoty. Ta książka jest, powiedzmy sobie, straszna i przerażająca, zwłaszcza dla matki dziecka z autyzmem. Albowiem nie trudno mi sobie wyobrazić podobną sytuację, która mogłaby doświadczyć mojego syna. Bo dzieci z autyzmem często są bardzo prawdomówne, łatwowierne. Bardzo łatwo jest je omotać tak naprawdę, jeżeli ktoś byłby no, zdemoralizowany, tak to nazwijmy, czy po prostu miał złe zamiary, to Omotanie i wykorzystanie w jakimś niecnym, powiedzmy sobie, przestępczym celu takiego młodego człowieka nie będzie bardzo łatwe. I o tym mniej więcej jest książka Przyjaciele zwierząt. To przerażająca, jednocześnie taka bardzo prawdziwa, boleśnie prawdziwa książka. Książka o tym, jak bardzo pewne mechanizmy działają i jak bardzo nie da się nic z tym zrobić, o bezradności rodziców. Ogromnej jak ocean. W ogóle powiem Wam, że to jest coś, co też można jakby zaobserwować w innych pozycjach. Na przykład jest świetna książka, nazywa się Dziwny przypadek psa nocną porą, napisana przez Marka Haddona. Być może ją czytaliście, ona kilka lat temu była bardzo popularna. To jest historia o chłopcu, też w spektrum autyzmu, ale małym chłopcu tym razem, który podejmuje niesłychane wyzwanie, mianowicie postanawia odszukać jednego ze swoich rodziców, o którym dowiaduje się, że jednak żyje. Bo tutaj jakby jest historia pewnego kłamstwa i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie wyruszamy razem z tym małym chłopcem z autyzmem do nocnego Londynu. Brzmi trochę strasznie. Więc takie osoby, które są w spektrum autyzmu, zwłaszcza teraz mówię jakby o dzieciach, często nie mają wyczucia kierunku, nie mają wyczucia czasu. Nie mają nie tylko potrzeb społecznych, ale one nie mają wyczucia w ogóle konwencji społecznej. W związku z tym potrafią kogoś z łatwością urazić. Ludzie nie akceptują takich zachowań, jakie te dzieci miewają, a one miewają je tak po prostu. Nie dlatego, że złośliwie pragną komuś coś udowodnić czy przeciwstawić się komuś, tylko po prostu działają, powiedziałabym, spontanicznie, mechanicznie czasem. To powoduje oczywiście wiele, wiele problemów. Polecam Wam książkę Dziwny przypadek psa nocną porą. Właśnie jako opowieść o chłopcu z autyzmem, jeśli kogoś ten temat interesuje. Jest też, słuchajcie, sporo filmów, bo ostatnio ten temat się pojawił, autyzmu, jako w ogóle temat, powiedzmy, w sztuce. Jest sporo też filmów. Znakomity film powstał w Polsce w 2022 roku w reżyserii Lusińskiego. <clears throat> Powstał film Siubuk przez S. Siubuk jest to film o chłopcu, Kubusiu zresztą, i jego mamie, o ich życiu. Niby takie proste, ale ktoś, kto nie jest w temacie, że tak powiem, kto nie widzi, jak wygląda życie z dzieckiem autystycznym i jak wygląda jego życie w szkole, oraz w ogóle w rodzinie, ten nie ma zielonego pojęcia, jak potrafi to być strasznie trudne. I o tym właśnie jest film Siubuk. Bardzo Wam go polecam. Ja go widziałam chyba na Netflixie albo na jakimś którymś z takich streamingowych serwisów. Na pewno jest naprawdę wart polecenia. Jeden z najlepszych filmów, jaki widziałam na ten temat, a widziałam dużo. Kolejną rzeczą, która jest bardzo fajna i pokazuje ten autyzm może już nie z takiej dramatycznej strony, nie z tej takiej najtrudniejszej strony, nie z tej bolesnej strony, ale z tej strony nieco humorystycznej, jest serial, być może go znacie, wypuszczony przez HBO, nazywa się Młody Sheldon. Jest to jakby remake filmu Teoria Wielkiego Podrywu, gdzie występuje jeden z bohaterów, Sheldon, który także ma właśnie jakby wszystkie cechy osoby z autyzmem, zespołem Aspergera konkretnie. <clears throat> I Sheldon oczywiście jest naukowcem, wybitnym umysłem, geniuszem, bo często też jest tak, że osoby właśnie z zespołem Aspergera posiadają niezwykłe pasje. Jak już mówiłam, jeśli się w czymś zafiksują, to na amen po prostu. I dzięki temu zdobywają ogromną wiedzę. Czasami posiadają też niezwykłe, kreatywne, niepospolite sposoby myślenia, co sprawia, że zwłaszcza w nauce mogą osiągnąć ogromne sukcesy. Wielu, naprawdę wielu znakomitych wynalazków było prawdopodobnie w spektrum autyzmu. O niektórych wiemy, że na pewno. Mówi się, że Einstein był osobą w spektrum autyzmu, ale też mówi się teraz, że na przykład do Google, żeby się dostać tam do pracy, to trzeba być w spektrum autyzmu, bo nie przyjmują takich normalnych, że tak powiem. Oczywiście to jest taka, wiecie, plotka, jak to mówią, legenda miejska, ale coś w tym może być, bo słyszałam też, że bardzo dużo osób w spektrum autyzmu pracuje w Dolinie Krzemowej. Więc film Młody Sheldon polecam, jest szalenie zabawny, o właśnie chłopcu, który jest takim chłopcem z zespołem Aspergera, czyli spektrum autyzmu, a jednocześnie jest genialny. I oczywiście ten jego geniusz taki intelektualny, że tak powiem, jest w kontraście do jego takich zwykłych nieumiejętności, niedoborów i społecznych, powiedziałabym. Także to zestawienie ze sobą i cała jego rodzinka, naprawdę bardzo zabawny serial, ogromnie polecam. Jest też fajny serial na temat chłopaka, który jest właśnie z spektrum autyzmu, nazywa się Atypowy. To jest serial, który wypuszczono w 2017, był emitowany 2021 roku, 2021.
<clears throat> I to są filmy takie, które mi pierwsze przyszło do głowy, jeśli chodzi o spektrum autyzmu. Jeśli chodzi o literaturę jeszcze, to właśnie teraz pomyślałam, że bardzo wielu bohaterów książek Małeckiego, mówiłam o tym, mówiłam o odmieńcach, ale może należałoby nazwać, że niektórzy z tych odmieńców z książek Małeckiego to są osoby właśnie w spektrum autyzmu. I jeżeli im więcej wiemy jakby o autyzmie, o tym, jak on wygląda, być może jeśli znamy kogoś, kto jest w spektrum, tym łatwiej jest nam zrozumieć takie osoby i też łatwiej jest nam reagować na ich zachowania. Ja wielokrotnie spotkałam się z tym, że moje dziecko jest rozwydrzone, niegrzeczne i wredne, tak nawet. Podczas kiedy po jakimś czasie, kiedy już dowiedziałam się, na czym polega ten autyzm, rozumiałam, że ono cierpi, że ono krzyczy, bo gdzieś nie chce być, bo jakieś rzeczy są dla niego nie do zniesienia. Czasami są to dźwięki, czasami temperatura, czasami nie znosi zmian na przykład. Ja przeżyłam straszną sytuację z moim synem, kiedy postanowiłam mu urządzić bardzo atrakcyjną wycieczkę. I słuchajcie, tak dużo mu tych bodźców dałam, że on mi uciekł. Uciekł mi w Katowicach, a to nie jest nasze miasto. Nie znał w ogóle Katowic. Tam jeżdżą tramwaje, w Gdyni nie ma tramwajów. On miał wtedy 10 lat. Ja byłam przerażona. On uciekał przez to miasto, ja go goniłam z walizką, nie umiałam go dogonić. Nie wiedziałam potem, gdzie jest. Policja go potem szukała. To był jakiś straszny koszmar, słuchajcie. Koszmar i świadomość, że on może być wszędzie, mogą go nie znaleźć, bo mógł się gdzieś schować i płacze gdzieś za jakimś śmietnikiem, rozumiecie? Moje dziecko, albo ktoś go po prostu gdzieś zabierze. Coś przerażającego. On się po prostu wystraszył, tak strasznie się bał, że uciekał. Uciekał przez obce miasto bezustannie. Jak się domyślacie, historia się dobrze skończyła, został znaleziony. Może na szczęście lub nieszczęście miał pomarańczową czapeczkę i po tej czapeczce było go łatwo zauważyć. W każdym razie znalazł się na dworcu kolejowym. To było przerażające. To było tak straszne, słuchajcie, że kiedy ja już go, że tak powiem, dostałam, już przyprowadzili go do mnie ci policjanci, ja go przytuliłam i wsiedliśmy do pociągu, bo mieliśmy jechać właśnie do mojej znajomej. I ja w tym pociągu się rozpłakałam, nie przejmując się tym, że wokół jest pełno ludzi. Ja po prostu tak bardzo się o niego martwiłam, tak bardzo się o niego bałam. Myślałam, że go już nie zobaczę. Poza tym wiedziałam, jak on jest lękliwy, jak on się wszystkiego boi, słuchajcie. Takie osoby w autyzmie często boją się rzeczy, o których nawet do głowy wam nie przyszło, że można się tego bać, tak? Więc takie dzieci są ogromnie lękliwe.
I pamiętam, jak on już wrócił i ja siedziałam i płakałam, a on przysunął się bliżej i powiedział: myślę, że zrobiłam coś złego. Więc takie dzieci są empatyczne. Mimo tego, że mówi się, że właśnie osoby z autyzmem nie posiadają empatii, to jest nieprawda. Nieprawda. Jest to dla nich trudne i z pewnością nie jest to pierwsza rzecz, która im przychodzi, ale wobec bliskich potrafią być bardzo empatyczne. I teraz mówię do rodziców, którzy być może mają takie dzieci. Kiedy lekarka mi powiedziała, jak on miał 5 lat, że on nigdy mi nie powie, że mnie kocha, że on nigdy nie okaże mi swoich uczuć, to ja się rozpłakałam. Ale wiecie, to nieprawda. On nie tylko mówi mi, że mnie kocha, ale bardzo o to dba. I ostatnio, kiedy wychodziłam z domu, to było kilka dni temu, mówię do niego, ja już wychodzę, a on mówi, ale pamiętaj, mamo, że ja cię kocham. I to są takie chwile, słuchajcie, dla których te wszystkie straszne rzeczy, które się gdzieś tam zdarzyły w przeszłości, nie mają już żadnego znaczenia. Dlatego autyzm jest bardzo ciekawym tematem, jest tematem, który warto podejmować także w literaturze. Właśnie po to, żebyśmy rozumieli osoby z autyzmem, żeby nie było im tak ciężko, żeby ich rodzicom nie było tak ciężko, żebyśmy zrozumieli, że nasze środowisko, społeczeństwo jest tak naprawdę różnorodne i ta ich odmienność, ich nieneurotypowość nie jest niczym gorszym, niczym jakby wartym litości, ale raczej czymś, co zasługuje na uwagę, na wiedzę, na wyciągnięcie ręki czasem. I na tym zakończę ten odcinek, który był bardzo trudny dla mnie i bardzo osobisty. Mam nadzieję, że posłuchaliście razem ze mną do tego momentu. Dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście i że mnie słuchacie. Polecam książki, które zawierają w sobie jakiś temat autyzmu. Pa, pa.